No, dzisiaj jedno z większych wydarzeń. Po roku czasu wieża wróci na swoje miejsce. Dokładnie kopuła, ten hełm widzimy, wróci na swoje miejsce. Bo rok temu została podjęta decyzja, że trzeba remontować, ponieważ groziła już zawaleniem po prostu. Jest to bardzo historyczne wieże. To jest jedne z nielicznych wież, które nie zostały w okolicy wysadzone. Jak widzimy na frontonie, tam 44 rocznik jest i kula. Ponieważ te wieże były też już przygotowane do wysadzenia w 1944 roku. Jednak oficer, kapitan niemiecki, kiedy wszedł do kościoła, zobaczył przepiękne organy Bednarskiego. Organy są to z 1932 roku i po prostu miał duszę artystyczną i zaczął grać. I kiedy zaczął grać, ksiądz wikariusz podłożył mu nuty Matko, nie opuszczaj nas. I wtedy po prostu coś w nim pękło, rozpłakał się i mówi, że też jest chrześcijaninem i mówi, że tych wież nie wysadzi. Skoro już muszę wysadzić, to wysadzę jakiś tam mostek, a wieżę takim cudem się właśnie za wstawiennictwem Matki Bożej i tych organów moje otrzymały. A ale coś się nie stało przez niemieckiego oficera, to stało się przez czas. Normalne, że kolej rzeczy, że wszystko niszczeje, tak samo i tutaj. Duma tu już jest, moja na pewno, a parafia jeszcze tym bardziej, bo nie oszukujmy się, to dzięki im wkładowi to jest możliwe. Sam bym tego na pewno nie zrobił.
Montowana jest wieża. Jest to zadanie finansowane również ze środków z budżetu gminy, a dokładniej z Funduszu Sołeckiego. Wszystkie miejscowości należące do parafii Świętego Bartłomieja w Kuleszach Kościelnych przekazały swoje fundusze sołeckie na remont wieży, na remont kościoła. I właśnie dzisiaj jest ten dzień, kiedy ta wieża jest montowana. Te środki jest to 325 tysięcy, czyli dosyć pokaźna kwota. Parafia również uzyskała dofinansowanie od konserwatora zabytków, z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego. Nasza świątynia jest przepięknym obiektem, ale też wymaga właśnie dużych środków, żeby ją wyremontować. Tutaj bardzo fajnie i bardzo się cieszę, że mieszkańcy podjęli taką decyzję, że przekazali te środki. My jako gmina, myślę, też będziemy próbowali Aplikować o środki z programu Polski Ład, bo ma być uruchomiony teraz program na renowację zabytków. Nasz jedyny, a może powiedzieć, może nie tyle jedyny, co najpiękniejszy zabytek na terenie gminy to jest właśnie kościół i też zechcemy ten remont dokończyć.
Parafia już obchodziła 525 lat parę lat temu, także już jest bardzo starą parafią, chociaż ten kościół nie jest stary, tak? Niedługo będziemy obchodzić stulecie tego kościoła, dlatego robimy te remonty, żeby na te stulecie wotum nasze jakby wdzięczności Panu Bogu, żeby ta świątynia naprawdę pięknie wyglądała. Tak jak pięknie wygląda w środku, bo już została odnowiona w środku przez mojego poprzednika, księdza Bogdana. Teraz właśnie ja zająłem się sprawą elewacją zewnętrzną i tymi kopułami, to co trzeba po prostu zrobić. Jest ponad 1300 metrów elewacji samej zrobienia zostało zrobionych na tej świątyni. Teraz właśnie są robione te kopuły. Jedna kopuła właśnie wróci, druga kopuła w tym jednocześnie zejdzie z drugiej wieży i żeby na wiosnę znów też powróciła.
W Kuleszach Kościelnych Fundusz Sołecki, jeśli pojawia się jakaś konkretna inwestycja, to mieszkańcy są w stanie właśnie dogadać się ze sobą, podjąć taką odważną, zdecydowaną decyzję. Tak było w przypadku remontu naszej szkoły, gdzie z 2 lat całość Funduszu Sołeckiego trafiła na remont szkoły. Podobnie jest z remontem kościoła właśnie. W tym roku 325 tysięcy przekazaliśmy z Funduszu Sołeckiego parafii na remont elewacji i kościoła. W przyszłym roku będzie to kwota 105 tysięcy.
Są to bardzo, bardzo duże koszta, możemy powiedzieć, w dzisiejszych czasach. Pieniądze większość pochodzą od parafian. Na dzień dzisiejszy ludzie są bardzo zaangażowani, między innymi po rozmowie z parafianami, z władzami gminy. Tutaj chcę bardzo podziękować naszym władzom gminy, panu wójtowi Stefanowi, że część funduszu sołeckiego zostanie przekazana też właśnie na remont naszej świątyni. Tak zostało przekazane 325 300 zł z funduszu też sołeckiego z tego roku. Tutaj bardzo pragnę podziękować. Ale dzięki tym pieniążkom, że mieliśmy z funduszu, mogliśmy wystartować w różnych, starać się funduszach. I tutaj bardzo dziękuję panu staroście Bogdanowi Zielińskiemu, jego pracownikom, którzy po prostu pomagają mi pisać różne projekty, dzięki którym zdobywamy następne pieniądze. Tutaj w tym roku udało się zdobyć na tę wieżę 130 tysięcy od konserwatora zabytku podlaskiego. Także dorzucił się i marszałek województwa, ale najbardziej tutaj jest ten wkład naszej ludności. W tym roku z pracami elewacji i z tą wieżą koszt cały przekroczy 700 tysięcy. Na pewno wszyscy w niedzielę będziemy śpiewali chwałę na wysokości Bogu, jednak za to z takim pełną piersią, że jednak to się udało.